Deszcz walił o szyby tak mocno, jakby przeprowadzał szturm na dom. Budynek na uboczu trwał w tym oblężeniu niewzruszony, odcięty od świata ścianą huku lejącej się wody i mroku. W salonie oświetlonym jedynie wątłym blaskiem stojącej lampy panowała jednak atmosfera spokoju. Na dębowym stole, pomiędzy dwiema pustymi butelkami po piwie rzemieślniczym, leżał klucz. Nie był to nowoczesny klucz do patentowego zamka, ale kawał ciężkiego, poczerniałego żelaza, surowy i zimny, pamiętający czasy, gdy drzwi zamykano na rygle, a domy budowano jak twierdze. Gospodarz, mężczyzna o twarzy, która zdawała się nie wyrażać emocji, wpatrywał się w niego przez dłuższą chwilę. W końcu wyciągnął dłoń i chwycił go. W momencie, gdy jego skóra dotknęła żelaza, światło stojącej lampy przygasło na ułamek sekundy, jakby wystąpił nagły uskok napięcia. Gospodarz zignorował to, obracając przedmiot w palcach. Surowy kształt zdawał się go uspokajać, ale Marek zauważył coś jeszcze. Cień rzucany przez klucz na stół wydawał się nienaturalnie długi i głęboki, jakby ciemność lgnęła do tego kawałka metalu. Naprzeciw siedział Marek, rozluźniony alkoholem, z oczami przymglonymi sennością. Przez chwilę wydawało mu się, że skóra na policzku przyjaciela, tam gdzie padał cień, zafalowała. To wyglądało tak, jakby coś ciemnego i oleistego przemieściło się pod naskórkiem. Gospodarz podniósł dłoń i mocno, boleśnie rozmasował twarz. Jego oczy na moment stały się mętne, żółtawe, zanim wróciła w nie nieludzka obojętność.
Kurde, stary, ale mnie zmuliło po tym piwie. Słuchaj, w sumie nigdy nie powiedziałeś, dlaczego już nie wracasz do Teksasu. Rodzice wciąż tam żyją?
Gospodarz zatrzymał dłoń w powietrzu. Jego wzrok mimowolnie powędrował na nadgarstek, gdzie tarcza drogiego zegarka lśniła w półmroku. Wskazówki nieuchronnie zbliżały się do północy. Skinął głową do siebie, jakby potwierdzał zgodność z harmonogramem. Dopiero wtedy, powoli i z namysłem, odłożył przedmiot na stół dokładnie w to samo miejsce, z którego go zabrał. Dźwięk ciężkiego metalu stykającego się z drewnem blatu był nieprzyjemnie głośny, wręcz drażniący w ciszy salonu. Spojrzał na Marka wzrokiem, w którym nie było ciepła, tylko chłodna kalkulacja.
Zanim ci opowiem, napijmy się czegoś odpowiedniego. Na koniec. Piwo to za mało na tę historię. Wstał płynnym ruchem i poszedł do kuchni. Marek usłyszał brzęk szkła i odgłos nalewanego płynu. Gospodarz wrócił po chwili z dwiema szklankami wypełnionymi gęstą, ciemną cieczą. Pachniała dębową beczką, piołunem i ciężką, ziemistą nutą, która kojarzyła się z wilgotną sierścią i surowym mięsem, ale została skutecznie przykryta ostrością alkoholu. Postawił jedną przed gościem, drugą wziął dla siebie. Za rachunki, żeby zawsze się zgadzały. Marek upił solidny łyk. Ostry, eteryczny aromat ziół uderzył go, świdrując w zatokach, jakby właśnie przełknął mocny chrzan. Przez moment, na samym dnie smaku, Marek poczuł coś obrzydliwego. Posmak stęchlizny, jakby zlizał kurz ze starej podłogi. Ale wrażenie to natychmiast zniknęło, wypalone przez procenty. Zaskoczony mocą trunku, Marek syknął i zacisnął powieki, walcząc z łzami napływającymi do oczu. Gdy Marek otworzył oczy, widział już tylko pustą przestrzeń w dłoni przyjaciela i jego spokojne, wyczekujące spojrzenie. Opowiem ci, zaczął, kładąc dłoń płasko na żelaznym kluczu, jakby przysięgał na Biblię. Ale jest jeden warunek. Wysłuchasz tego do samego końca. Bez przerywania. To cena za tego drinka. Marek zawahał się przez ułamek sekundy, zaskoczony śmiertelną powagą w głosie przyjaciela, ale ostatecznie skinął głową.
No dobra, nie ma sprawy.
W chwili, gdy te słowa padły, gdzieś na piętrze rozległo się pojedyncze trzaśnięcie deski podłogowej. Nie było to zwykłe osiadanie budynku. Dźwięk był suchy i głośny, jak wystrzał z kapiszona. Marek drgnął i spojrzał w górę, na ciemny sufit. Stary dom, rzucił krótko gospodarz. Deszcz za oknem przybrał na sile, ostatecznie odcinając ich od reszty świata, a cisza, która zapadła po trzasku na piętrze, stała się cięższa, wyczekująca. Miałem 16 lat. Rodzice wyjeżdżali na weekend. Miał to być jakiś wyjazd w interesach, ale przez pośpiech i nerwowość wyczuwało się, że coś jest nie tak. Matka unikała mojego wzroku. Jej dłonie drżały, gdy poprawiała torebkę. Patrzyła prosto przed siebie. Ani razu nie zerknęła w lusterko, by zobaczyć mnie stojącego na podjeździe. Ale najgorszy był ojciec. Wyciągnął do mnie rękę na pożegnanie. Uścisk był twardy, formalny. To nie było pożegnanie z synem. To było jak przekazanie zmiany warty. Jakby wręczał mi klucze do magazynu z toksycznymi odpadami i życzył powodzenia.
Kiedy ich samochód zniknął za zakrętem, dom nagle urósł. 400 metrów kwadratowych w szczerym polu. Wiesz, zmrok w Teksasie zapada szybko. Zazwyczaj o tej porze nasze dobermany zaczynały ujadać. Szczekały na wszystko. Kojoty, wiatr, cienie. Ale tamtej nocy były cicho. Aż wyjrzałem przez okno zobaczyć, co jest, bo to było tak nienaturalne. Psy siedziały w swoich budach, wciśnięte w najdalsze kąty. Nie spały. Widziałem ich oczy odbijające światło z werandy. Dygotały. One już wiedziały, co nadchodzi, zanim ja cokolwiek poczułem. Potem przyszedł zapach. Myślałem, że coś zdechło w rurach i wentylacja roznosi to po całym domu, bo odór był nieznośny. Ale to nie był słodkawy smród rozkładającego się ścierwa. Powietrze zgęstniało od ciężkiej woni mokrej, brudnej sierści i skwaśniałego potu, przebite ostrym, metalicznym zapachem rdzy. Jak w rzeźni, w której krew wsiąkała w podłogę dekady temu. Drapał w gardle i osiadał w nosie. Zakaszlałem, próbując zasłonić nos rękawem bluzy. Ale to nic nie dało. Wpadłem w irracjonalną panikę. Pobiegłem do łazienki na dole i chwyciłem puszkę odświeżacza powietrza. Rozpyliłem pół puszki, chodząc w kółko po salonie, jakbym stawiał chemiczną barierę. To był błąd. Tani, cytrynowy aromat nie zabił smrodu. Zmieszał się z nim. Teraz w domu pachniało jak w tojtoju, w którym ktoś właśnie zarżnął zwierzę. Ta mieszanka sprawiła, że zakręciło mi się w głowie. Chciałem zadzwonić do dziewczyny. Musiałem porozmawiać z kimś żywym. Uciec myślami z tego miejsca, przerwać ten dziwny niepokój. Komórki dopiero wchodziły do użytku, więc byłem skazany na telefon stacjonarny. Podniosłem słuchawkę. Brak sygnału. Pomyślałem, że burza zerwała kable, ale linia nie była martwa. Słyszałem przestrzeń. Kurwa, ciężko mi to określić, ale to była gęsta cisza. Wiem, że głupio to brzmi, ale czułem, jakby ktoś po drugiej stronie trzymał słuchawkę przy uchu i wstrzymywał oddech, nasłuchując mnie. Odłożyłem słuchawkę, ale dźwięk nie zniknął. To gęste, wstrzymywane powietrze, które słyszałem w kablu. Teraz słyszałem je za plecami, nie z konkretnego miejsca. Cały dom zdawał się wstrzymywać oddech razem ze mną. Wiedziałem, że cokolwiek było po drugiej stronie linii, teraz jest po tej stronie ścian.
I wtedy usłyszałem to po raz pierwszy. To nie były kroki. Człowiek w butach stawia stopę miękko, a to było uderzenie. Twarde, punktowe, jakby ktoś uderzał w parkiet młotkiem owiniętym w skórę. Cały dom rezonował. Drgania szły po ścianach aż do mojej sypialni na piętrze. To coś było ciężkie, nieludzko ciężkie. Wyskoczyłem z łóżka. Wiedziałem, że nie mogę tu zostać bezbronny. Intruz właśnie przeszukiwał dom piętro niżej. Sypialnia rodziców znajdowała się naprzeciwko, ale te 2 metry korytarza wydawały się teraz kilometrem otwartej, wrogiej przestrzeni. Wpadłem do ich pokoju i doskoczyłem do sejfu w garderobie. To Teksas. Tu obsługa broni jest jak jazda na rowerze. Uczysz się tego, zanim pójdziesz do szkoły. Znałem kod. Palce mi drżały, ale pamięć mięśniowa zadziałała. Chwyciłem ojcowskiego kolta 1911. Ciężka stal dodała mi otuchy. To nie była zabawka, tylko kawał solidnego argumentu kalibru 45. Wiedziałem, jak tego użyć. Serce waliło mi jak młot, a dłonie pocięły się z nerwów. Ale nie zamierzałem się chować pod kołdrą. To był mój dom. Wmawiałem sobie, że na dole jest po prostu jakiś włamywacz. Może naćpany, może agresywny, ale wciąż tylko człowiek, który popełnił błąd, wybierając złą chatę. Czułem strach, jasne, że tak, ale pod tym strachem buzowała też wściekła adrenalina, która kazała mi zejść na dół i sprawdzić, kto ma czelność hałasować w moim salonie. Zapaliłem światło na piętrze, ale jego blask ledwo sięgał do połowy schodów. Dalej była czerń. Schodziłem powoli, stopień po stopniu, z lufą pistoletu wycelowaną w mrok. Nasłuchiwałem, ale ciężkie, rytmiczne stukanie, które wywabiło mnie z łóżka, ustało. Cisza była gorsza. Napierała w uszach, sugerując, że cokolwiek tam jest, teraz stoi nieruchomo i czeka na mój ruch. Na trzecim stopniu od dołu moje ciało zamarło ze strachu. Znasz to uczucie, jak we śnie chcesz biec, ale nogi masz jak z betonu? To było to, tylko na jawie. To nie był zwykły strach. To była fizyczna blokada. Czułem się, jakbym pchał rękę w ogień. Musiałem dosłownie walczyć z każdym mięśniem, żeby zmusić się do zrobienia kolejnego kroku w tę ciemność. Na dole smród uderzył mnie, że aż zgiąłem się w pół, walcząc z odruchem wymiotnym.
Powietrze znów było gęste i śmierdziało mokrą sierścią. Wodziłem wzrokiem po salonie, szukając sylwetki, ruchu, cienia, czegokolwiek. Pusto. Cofając się pod ścianę, zacząłem nerwowo sprawdzać wejścia, nie opuszczając broni. Drzwi wejściowe były domknięte, ale dolny zamek był naruszony. Mosiężna rozeta wokół wkładki była wgięta do środka i postrzępiona, jakby ktoś brutalnie wpychał tam klucz, który nie pasował. Sprawdziłem resztę. Okna zamknięte. Panel alarmu świecił na zielono. To nie miało sensu. Złodziej wyważa drzwi, żeby wejść, a nie niszczy wkładkę, by zostawić drzwi zamknięte na klamkę. To nie było klasyczne włamanie. Ktokolwiek majstrował przy tym zamku, nie chciał sforsować drzwi. Chciał otworzyć drogę czemuś, co nie potrzebuje wybijania szyb. Wszedłem do gabinetu ojca. Lampa na biurku była zapalona, rzucając ostry krąg światła na blat z ciemnego mahoniu. Panował tu idealny porządek, ale jeden detal sprawił, że poczułem chłód. Mosiężny krzyż, który zawsze wisiał nad drzwiami, teraz leżał na biurku. Ojciec użył go jako przycisku do papieru. Jezus był odwrócony twarzą do blatu, przygnieciony stertą faktur. Na środku leżała otwarta księga rachunkowa. To nie był zwykły zeszyt ze sklepu papierniczego. Oprawa była z grubej, chropowatej skóry. Na okładce widniało złote tłoczenie. Precyzyjny, geometryczny wzór. Odwrócony pentagram. Wyglądał elegancko, niemal korporacyjnie, jak logo ekskluzywnej kancelarii, niepodległej ludzkiemu prawu. Podszedłem bliżej. Data była dzisiejsza. Pismo ojca staranne, kanciaste. Spodziewałem się listu pożegnalnego, przeprosin, czegokolwiek. Ale tam były tylko trzy zdania. Audyt aktywów. Weryfikacja potencjału zarządcy. Ryzyko utraty obiektu wkalkulowane. Litery połyskiwały w świetle lampy, jakby były wciąż mokre. Były czarne, gęste, smoliste. Obok księgi leżał klucz. Na jego zębach lśniły świeże opiłki mosiądzu. Dokładnie te same, których brakowało w zamku na dole. Ojciec otworzył przejście, zanim wyjechał. Zrobił to siłą, łamiąc mechanizm, by nic nie zatrzymało tego, co miało nadejść. Wtedy w korytarzu rozległ się dźwięk. Był blisko, tuż przy schodach. Wychyliłem się i go zobaczyłem.
To nie był duch. Duchy są przezroczyste. To coś było biologiczne, namacalne, prawdziwe. Miało ponad 2 metry wzrostu. Jego ciało pokrywało matowe, czarne futro, które zdawało się pochłaniać światło z korytarza. Miało szeroką klatkę piersiową, ludzki tors, ale głowę kozła z potężnymi, zakręconymi rogami, które niemal szorowały o sufit. Stało na tylnych nogach zakończonych kopytami. I miało ludzkie dłonie, o nienaturalnie długich palcach zakończonych czarnymi szponami. Widząc coś tak popierdolonego, nie zastanawiasz się. Podniosłem broń i od razu strzeliłem. Huk w zamkniętym pomieszczeniu był ogłuszający. Błysk wystrzału na ułamek sekundy oświetlił te poziome, żółte źrenice. Trafiłem. Widziałem, jak kula wbija się w bark istoty, jak tryska gęsta, czarna posoka, brudząc za nią tapetę w kwiaty. To coś zachwiało się, ale nie wydało nawet żadnego dźwięku. Powoli, z mechaniczną precyzją, spojrzał na swoją ranę. Dotknął jej szponiastym palcem. Roztarł czarną krew. Spanikowałem. Pociągnąłem za spust znowu. I znowu. Huk kolejnych strzałów zlał się w jeden ciągły, pękający w uszach grzmot. Dwa pociski trafiły prosto w szeroką klatkę piersiową. Trzeci rozerwał futro na szyi. Widziałem, jak ołów szarpie matowe futro i mięso. Jak czarna maź rozpryskuje się na boki. Ale to było jak strzelanie do góry lodowej. Pociski kalibru 45 powinny powalić konia, ale on przyjął to bez kroku w tył. Stał niewzruszony, jakby kule były tylko irytującymi owadami. A on po prostu podniósł wzrok na mnie. Spodziewałem się wściekłości, ale w tych żółtych oczach nie było gniewu. Była aprobata. Lekko, niemal niedostrzegalnie skinął głową. Jak egzaminator, który właśnie odhaczył zaliczone zadanie. Zrobił krok w moją stronę. Czułem gorąco bijące od jego ciała i ten potworny smród, który teraz dławił mnie w gardle. Chciałem cofnąć się, uciec, ale nogi wrosły mi w ziemię. Sparaliżowany strachem patrzyłem, jak wyciąga w moim kierunku dłoń ociekającą czarną mazią z jego własnej rany. Szponiasty palec, mokry i zimny, dotknął mojego czoła. Przesunął nim powoli w dół, przez policzek, aż do szczęki, zostawiając na mojej skórze lepką, cuchnącą ścieżkę.
Tam, gdzie ta maź dotknęła mojej skóry, czułem nienaturalne zimno, które natychmiast przeszło w żywy ogień. To nie piekło jak kwas. To było uczucie, jakby tysiące mikroskopijnych igieł przebijało pory mojej skóry, wnikając do krwiobiegu. Czułem, jak to coś łączy się ze mną, wchodzi we mnie. Moja twarz zdrętwiała jak po znieczuleniu u dentysty, ale wciąż czułem to obce pulsowanie pod policzkiem. Cofnął rękę i wskazał na schody na górę, jak pan odsyłający psa do budy. Wtedy odzyskałem władzę w nogach. Rzuciłem się do ucieczki, słysząc za sobą ciężki, mokry oddech. Wpadłem do sypialni, zatrzasnąłem drzwi i przesunąłem komodę, barykadując wejście. Potem osunąłem się na podłogę, ściskając pistolet. I wtedy czas się urwał. Nie spałem, nie straciłem przytomności. Po prostu w jednej chwili była ciemna noc, a w następnej przez szpary w żaluzjach wpadało ostre, poranne słońce. Moje ciało było sztywne, zdrętwiałe w nienaturalnej pozycji, jakbym był zepsutą lalką rzuconą w kąt. Przez chwilę mój mózg próbował mnie ratować kłamstwem, że to był koszmar, że to był tylko zły sen. Ale wtedy dotknąłem policzka. Skóra nie była spocona. Była twarda, naciągnięta i zimna jak lód. Pod opuszkami palców wyczułem tętniący, obcy kształt. To nie zniknęło wraz ze świtem. To we mnie zostało. Rano wrócili rodzice. Weszli do domu powoli, z namaszczeniem. Matka zniknęła w kuchni, a ojciec od razu skierował kroki na piętro. Słyszałem jego ciężkie buty na podłodze. Zatrzymał się w korytarzu dokładnie tam, gdzie oddałem strzały. Długo milczał. Musiał dotykać śladów na ścianie. Musiał wąchać ten odór, który wciąż wisiał w powietrzu. Kiedy w końcu doszedł do mojej sypialni, nie czekał na zaproszenie. Pchnął drzwi mocno, odsuwając moją prowizoryczną barykadę. Wszedł do środka i spojrzał na mnie. Siedziałem na łóżku, otępiały, ale on nie patrzył mi w oczy. Patrzył na moją twarz, na zaschniętą smugę czarnej mazi, którą istota zostawiła na moim policzku. Podszedł blisko. Wyciągnął rękę i kciukiem starł odrobinę tej substancji z mojej skóry. Roztarł ją w palcach, jakby badał jakość kruszcu. Zaakceptował go. Mruknął bardziej do siebie niż do mnie. W jego głosie była chora duma. Mamy zarządcę. To nie była ulga rodzica. To była satysfakcja hodowcy, którego okaz przetrwał selekcję.
Gospodarz zamilkł. W salonie słychać było tylko bębnienie deszczu o dach. Marek siedział nieruchomo, wpatrując się w pustą przestrzeń. Nie wiedział, jak zareagować. Próbował się uśmiechnąć. Powiedzieć, że to świetna historyjka na Halloween. Otworzył usta, żeby sztucznie się zaśmiać, ale coś poczuł. Pociągnął nosem raz, potem drugi i gwałtownie zbladł.
Czujesz to? Co to za zapach?
Gospodarz nie wyglądał na zaskoczonego. Spokojnie zerknął na zegarek. Prawie północ. A ty masz dobry węch. Ojciec miał rację. Jesteś wrażliwy.
O czym ty gadasz?
Marek próbował wstać, ale jego nogi były jak z ołowiu. Opadł ciężko z powrotem na fotel. Szklanka wyślizgnęła mu się z dłoni i potoczyła po dywanie, nie tłukąc się.
Co ty mi kurwa dałeś?
Gospodarz wstał powoli, zupełnie ignorując pytanie. Wziął ze stołu żelazny klucz. Obrócił go w palcach, pokazując Markowi, jak światło lampy ślizga się po starym, surowym metalu. Fizyka nie ma tu już znaczenia, szepnął, podchodząc do nowoczesnych drzwi. W jego głosie brzmiała chora czułość. Ten klucz nie musi pasować. On po prostu bierze to, co chce. Wsunął gruby, żelazny trzpień w wąską szczelinę. Metal zazgrzytał przeraźliwie, jakby krzyczał. Marek patrzył z niedowierzaniem. To nie miało prawa wejść. Ale gospodarz naparł dłonią. Rozległ się trzask pękających sprężynek i kruszonego mosiądzu. Stare żelazo wchodziło w nowoczesny mechanizm jak w masło, miażdżąc go, gwałcąc jego konstrukcję. Stare prawo jest silniejsze. Wydyszał gospodarz, przekręcając klucz z dźwiękiem łamanych kości. Teraz jesteśmy u niego. Drzwi zamknęły się z trzaskiem. Marek usłyszał szczęk żelaznego klucza w zamku. Jeden obrót. Drugi. Rygiel zapadł z dźwiękiem ostatecznym jak opadające wieko trumny. Został sam. Lampa w rogu zamigotała i zgasła.
Co tu się odpierdala? Otwieraj drzwi!
Adrenalina walczyła z trucizną. Marek zsunął się z fotela, uderzając ciężko o podłogę. Nogi miał sztywne. Ciągnęły się za nim jak worki z piaskiem, ale ręce wciąż działały.
Zaczął czołgać się w stronę drzwi. Wbijał palce w dywan, podciągając się w ciemności. Dotarł do progu. Drapał drewno, szarpał za klamkę, która ani drgnęła. Chciał wrzeszczeć, wezwać pomoc, ale gdy otworzył usta, z gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Dom nie pozwalał na to. Powietrze stało się tak gęste, że tłumiło krzyk w zarodku. Cisza w salonie stała się fizycznym ciężarem. Dzwoniła w uszach, uciskała klatkę piersiową, szydząc z jego żałosnej próby ucieczki. I wtedy, leżąc z twarzą przyciśniętą do chłodnych desek podłogi, usłyszał to. Z piętra tego domu. Tu i teraz. Potężne tąpnięcie. Żyrandol nad jego głową zadrżał. Szklanki w kuchni zadzwoniły cicho. Odgłos twardego kopyta uderzającego o drewniane schody. Powolny, metodyczny. Marek sparaliżowany trucizną nie mógł już odwrócić głowy. Mógł tylko patrzeć na wprost, na szczyt schodów prowadzących do salonu. Kroki były coraz bliżej. Towarzyszył im ten potworny, narastający odór zgnilizny i krwi. Coś wielkiego schodziło w dół, nie spiesząc się. Z mroku na szczycie schodów wyłoniła się długa, czarna dłoń. Palce, nienaturalnie wydłużone, zakończone zakrzywionymi szponami, zacisnęły się na drewnianej balustradzie. Drewno trzasnęło cicho pod naciskiem. W tej ostatniej chwili, patrząc na wyłaniający się z ciemności łeb z wielkimi rogami, Marek zrozumiał. Jego przyjaciel nie wyszedł z domu, żeby uciec przed potworem. Wyszedł, żeby nie musieć słuchać dźwięków, jakie wydaje człowiek, gdy jest pożerany żywcem.